Siemano mordeczki, z tej strony Marcinator, siedzę sobie sam na magazynie. Zostawili mnie na magazynie, pojechali gdzieś. Więc pomyślałem sobie, że ponagrywam sobie intra do kostek, które będziemy testować, co nie? Mądry pomysł. Więc tak. Tutaj mamy Space Universe od Triplexa. Patrzcie, ona ma tak fajnie tutaj w ogóle zasłonięte. Jest to 25-strzałowa wyrzutnia. Kaliber 25 mm, ląd podstawowy. Czy jest ląd rezerwowy? Nie ma! Ale dobra. Nie ma. To ma malutki minus. Efekty tutaj są. Jakby ktoś chciał zobaczyć. Po angielsku. Ale tutaj po polsku. Zrobię zbliżenie, tylko one są takim głupim kolorem zrobionym, a nie, widać spoko. Czerwony ogon ze srebrnym, czerwoną palmą, zielony ogon z palmą i migającym białymi gwiazdkami. No i tak dalej, i tak dalej. NEC 325 gram, TXB 752. Zbliżmy sobie. Widać? Widać. Doskonale. A tutaj ja robię autograf. Nie wiem. To jest na ten, po czesku tutaj jeszcze jest opis, ale czeski was nie interesuje. Podobno fajna wyrzutnia Space Universe od Triplexa. I przetestujemy sobie ją, co nie? Więc zapraszam teraz do testu owej wyrzutni. Czas działania 32 sekundy, mniej więcej, plus minus napisali, plus minus 32 sekundy. Dobra, lecimy z nim, testem, yo! Możesz odpalać. Lecimy z wyrzutnią od Triplexa Space Universe 25 mm, 25 strzałów. <laughs>
Palnikowy.
Wow! Wow!
Daję radę.
Ej, bardzo ładny strobo. Jo!
Nie, tłucze porządnie. O.
Ty! Ale miała super strobo, jak na 25 metrów. Poproszę więcej takich wyrzutni z efektem strobo. Kurde. No, powiem Ci, jak na 25 metrów, znowu Triplex bardzo fajnie zaskakuje. Zobaczcie, mordeczki, Space Universe. Naprawdę robi robotę, myślę. Taki szybki teścik wyrzutni. Link do niej macie oczywiście w opisie. Z kodem Marcinator 20% taniej. Wbijajcie, sprawdzajcie. I co? Jeżeli film się podobał, łapka w górę, subik, dzwoneczek. Widzimy się w kolejnych filmach. Nara.
Palnikowy.
Wow!
Wow.
Daję radę.
Ej, bardzo ładny strobo. Jo.
No, tłucze porządnie.
Ty. Ale miała super strobo, jak na 25 metrów.